No, kochanie, za chwilę rozpoczęcie roku, wiesz, po twoim starszym bracie, po Adasiu będziesz miał plecak. On 2 lata nosił, teraz ty, tak?
O, super, mamusiu, super, mamusiu, Jezus, fajnie. Już nie mogę się doczekać, aż pójdę do szkoły właśnie z plecakiem mojego starszego brata. Zawsze chciałem mieć taki plecak jak Adaś. <laughs> I teraz będę miał jego plecak, super, super, fajny, taki czarny, skórzany. <laughs>
Synek, rozpoczęcie roku jest, a ten plecak z zeszłego roku jeszcze dobry jest, to ponosisz.
XD LOL, mama, chyba zwariowałaś, XD LOL, ja muszę mieć nowy plecak, muszę mieć nowy, taki modny, z ładowarką USB, żeby mógł sobie telefonik ładować w szkole. <laughs> Taki sam jak Adaś ma, no co ty, ja nie będę drugi rok tego samego plecaka nosił. Musi być wszystko nowe, mama, i musisz mi nowe te kupić, trampki na WF-y. Najka, Najka, żebym miał nowe.
A po co ci nowe trampki, jak ty nie chcesz ćwiczyć, bo mówisz, że cię kolana bolą. A, leniu jeden.
XD LOL, Sigma, mama, nie rób wiochy, musi być wszystko nowe, musi być modne, świecące długopisy, piórniki z nawigacją, wszystko musi być nowe, mama, XD LOL i plecak z ładowarką USB, żebym mógł telefonik ładować. <laughs>